No witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony KratosPL i zapraszam na kolejny odcinek z serii Let's Play Dead Space na platformę PC. W tamtym odcinku zakończyliśmy sobie rozdział 8, pokonując właśnie m.in. bossa. Teraz najprawdopodobniej udamy się do statku USM Valor, który się rozbił o nasz planetołamacz, w którym się aktualnie znajdujemy. Dobra, nie przedłużając, kontynuujmy naszą historię, czyli zaczynając rozdział 9, martwy po przybyciu. Do końca gry zostały jeszcze 3 rozdziały. Mam nadzieję, że wam się seria podoba, bo mi się bardzo podoba. Dobra, idziemy dalej.
Isaac! Good, you made it inside. Listen, I just found the munitions log for the Valor. I don't think their presence here is a coincidence. They're not on reconnaissance and they're not on patrol. This ship is prepped for war. They're on a seek and destroy mission. Do you hear me?
Hammond.
Isaac, I've lost him again. No signal from Hammond's rig. Find the Singularity Core and get the hell out of there.
Cholera, jak zwykle Isaac ma przerąbane. Bo... Bieraj, dobra. Zobaczmy, czy mamy jakieś węzły. Nie, to nie ma nad sensu korzystania z... O, a jest magazyn. Dobra, jeszcze zobaczymy, co jest w magazynie. Ekwipunek średni. O, mamy mało tych. Sprzedaj. Mamy mało apteczek, dlatego sobie kupimy. Tu jest... W sumie można przesunąć. Przesuń jedno. Dobra, i to powinno wystarczyć. Jeszcze i tak po drodze zbierzemy kilka apteczek. Ja się zastanawiam się, czy używać tego, czy tego. Ale używam ten karabin. Nie będę wam... Później kupię sobie pistolet. W sumie wrócę się i kupię go. Dla odmiany kupimy sobie jakąś inną broń. O. Tak pod koniec. Pistolet liniowy. Kupimy. Mamy 13 tysięcy, to kosztuje 9. Miotacz ognia to raczej nie będę musiał wam pokazywać, bo chyba wiecie, jak działa między innymi miotacz ognia. Bo sama nazwa mu miotacz ognia, no to będzie broń polega na tym, że działa ogniem. Dobra.
Okej.
Entering zero gravity.
Isaac, one of the Valor's weapons ripped open in the crash. Those green orbs you see are highly radioactive, and the Valor's airlock has sealed itself. You're going to have to throw those into space before you can get into the ship.
Dobra. Oczywiście zapominam. Ja oczywiście wiem, co mam tu zrobić. W sumie. Zobaczymy. 5 pocisków mam w magazynku. Ej, nie mówiłem wam tego na początku, ale większość z tych broni to są...
Radioactive material removed. Radioactive material removed.
Wow, potężna ta broń. Dobrze, już mi się podoba. Ale trzeba nauczyć się strzelać z tej broni. Dobra, gin. Ile mam jeszcze tych kul? Gdzie one są? Kurde, słyszycie też taki dziwny? No, już nie słyszę. Jest anomalia. Gdzie ja mam to wyrzucić? Kurde, ja... A, tu! No. Już mi przeszkadzał. No, ja już nie mam. No to świetnie. Będziesz się czołgał. A ty co? Dobra, ja też nie mam czasu dla was. Na szczęście jest coś takiego jak tlen. Aha, to jest wina tych kuleczek, dlatego mam takie dziwne.
Radioactive material removed.
Kij, a ty mi dalej przeszkadzasz.
<laughs> Dobra. Już ileż można z tobą walczyć? No w końcu. Chyba będę korzystał z tej broni, bo jest bardzo dobra. W końcu. Giń. Podładujemy sobie trochę energię. Tylko już na początku myślałem, że to problem mam z słuchawkami, a tu się okazuje, że to przez te kule. Nie sięgam. No nie sięgasz tam. Ja sobie ze mnie Isaac robisz? Ile masz czasu? Masz tu 5 sekund, no tu masz jeszcze kupę czasu. Jakby się tam dostać? Tutaj lecimy, dobra. A teraz już wiem. No nie lubię takich misji wyrzuć w kosmos. Wypad. No nie sięgasz. Isaac, serio. Serio, ja też tamtego nie wyrzuciłem. O Jezu. Ej, przez cały odcinek będę się z tym pieprzył. Leć. No, ej! Nie, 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 chodź tu.
Radioactive material removed.
Nara.
Radioactive material removed.
Kurde, jeszcze jedno. Niemożliwe. Gdzie? No, polecimy tu. I nara.
Radiation hazard clear. Safety lock released.
Dobra. Idzie teraz. Jeszcze sobie tu mam jeszcze kupę czasu. Mógłbyś mi tu nie gadać? Aha, tu mam się dostać, tak?
Dobra. Wow, co to było? No się jednak przerzucę na...
The part you're looking for will be in the engine room at the back of the ship. I'm reading massive damage, so you may need to find an alternate route to get there.
Kurde, wow, tu nie wolno przebiec. No to niedobrze. Spotkaliśmy jakiegoś... Wow, znowu. Kim ty byłeś do cholery?
The infection process is doing something strange to these soldiers. They all have built-in stasis units in their body armor. The infection is merging the stasis unit into their flesh or something, making them move fast. Real fast. Be careful.
Dobra, teraz już rozumiem, to są po prostu nekromorfy wtopioną w stazą, dzięki której są one potwornie szybkie. Chyba teraz już rozumiem sposób działania tego. Prawdopodobnie przez całą grę będziemy musieli się z nimi zmierzyć. Przyznam, nie przez całą grę, tylko przez cały ten rozdział. Dobra, chodź. Chodź tu, w tą stronę. Chodź, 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 chodź. Oj, znowu mnie zaskoczył. A, teraz w tą stronę pan. Dobra, i czas się z nimi zmierzyć. Prawda, zobaczymy, jak są skuteczni. Wow! Wow! O, jeszcze jeden biegnie. Faktycznie są cholernie szybcy. Twardzi przy okazji. I bardzo wkurzający. Okej. Dobra, zmienię sobie jednak na pistolet. No nie. Skubaniec. Unikał moich pocisków jak chciał. Giń. Kurde, jak są przeciwnicy, to są strasznie nieprzyjemni. Kurde, nie w tą stronę, tylko w tą stronę.
Isaac, you made us whole again.
Okej, tu było coś dziwnego. Znowu spotkaliśmy Nicole. No przecież spotkaliśmy ją wcześniej w statku. W Ishimurze.
Isaac, I'm tracking your position, but it doesn't look like I can reach you. This damn ship was nearly sheared in half. I made it to the bridge. It's a mess here. These poor bastards didn't stand a chance. I'm going to override all door locks so you can get to the engine room. I'll try and catch up with you there.
Dzięki, znowu zostaję sam. Hammond, jesteś bardzo miły. Czy co, jeszcze nie zakończę odcinka? Dziękuję. Przeładuj szybciej, Isaac. Kubańcy są też cholernie twardi, no. Dobra, idziemy dalej. Się podleczymy. A pojedziemy sobie windą.
Mr. Clarke, I need to speak with you. My name is Terrence Kyne, Dr. Kyne. Listen to me. There isn't much time. If you really can repair the shuttle, there is a better use for it than just running away. You must understand, the forces at work here are greater than you can imagine. If you leave now, you condemn all humanity. The planet will never stop, never rest unless the marker is returned. Don't you see? The church is wrong. This is all a trap. I've seen it. Please, you must help me.
Okej, skontaktował się z nami. Gdzie ty jesteś?
Skontaktował się z nami dr Terence Kane. Właśnie jeden z załogantów właśnie USG Ishimura. Właśnie to on zabił między innymi kapitana Matthewsa. I on przez pewien czas gry będzie nam dawał też zadania. No to niedobrze. Świetnie, trzeba się wycofać. Ileż trzeba walić ten rodzynek, no kurde. Bez przesady. Czego jeszcze chodzi? Dobra. Cholera. Teraz się tu... Patrzę. Jeszcze coś? Dobra, jednak zmieniam na karabin. Mam nadzieję, że już żaden tu nie jest. Nie przeżył. Żeby mnie tu w bambuko nie robicie. Kurde, troszkę. Teraz będę grał.
This is Commander Cadigan. We have hostiles on board. This is not a drill. Hostiles are alien. Repeat, alien and extremely dangerous. All personnel have weapons ready and fire at will.
Zmienię sobie do karabin pulsacyjny. I sobie ustawimy, że więcej w pojemność. Albo piła. Pójdziemy w obrażenia. Dobra.
Okej, tu macie taką minigierkę, której strzelacie do celów. Ja tego nie będę robił, bo nie mam na to czasu. Gdzie jeszcze jakieś może fanty są? Nie, to idziemy dalej. Wow! Oj, nagle umarł. <laughs> Troszkę dziwne, prawda? Ale dobra, nie przejmujmy się szczegółami. Dobrze. No to jest super. Co to jest? Duży zestaw medyczny. Przyda nam się. Zdążę? Nie zdążę. Teraz powinienem zdążyć bez problemu. Chyba tu już mi raczej nie sięgniesz. Wow! Cholera, prawie byśmy zginęli. Dobra. Teraz wolę nie ryzykować. Znowu? Wow! Cholera jasna. Widzicie, są się pojawiają gdzie kiedy chcą. Gdzie mam iść? Iść tędy, to ja sobie pójdę tędy, jeszcze zobaczę. No właśnie, opłacało mi się. Dobra, tu mamy zapis. Dobra, jednak odpuścimy go. Dobra. Dobra, słuchajcie. To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Nie przedłużając, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i do następnego odcinka. Cześć!